W dzisiejszym odcinku gramy Toilet Tower Defense. I tak już twórcy ją odbanowali i została odbanowana szesnaście godzin temu, więc jest mega dobrze, bo w końcu można po pograć. I przed odcinkiem nie zapomnijcie o subskrypcji i o lajku. A już bez przedłużenia lecimy do filmu. No dobra, to jakiś typów dołączyłem już do gierki, nas wczytuję. I tutaj wybieramy jaki tryb. No ja nie wiem, jak typy dobre są, no to może jakiś, nie wiem. Ale jak widać, to jakieś słabe są. Ale dobra, no wezmę tego medium, bo jak sobie już trochę sam grałem, to easy jakoś udało mi się przejść. Ale wybrali easy. No easy okej, no to plus pięćdziesiąt dodatkowych monet będzie. Później może jakiś opening zrobimy. Najpierw ich tu poustawiam. Cyk, cyk. Jeszcze trzeba ulepszyć, bo się bardziej opłaca ich ulepszać niż, niż ich więcej brać. Więc dobra, tutaj sobie upgrade, upgrade'nijmy go. Więc dobra, już się tutaj gier... Już runda się jedna skończyła, więc cyk sobie tutaj ulepszmy go. No i dobra, chyba autoskipa wezmę, bo na razie to za łatwo idzie. I tu cyk kolejnego sobie upgrade'ujemy. Więc dobra, tutaj jeszcze sobie postawmy kilka, tylko muszę ich tutaj odwrócić, cyk. Na razie ich tu trzech postawię, żeby później upgrade'ować móc. Więc cyk i sobie wybierzemy. Więc dobra, tutaj sobie tego upgrade'nijmy, tutaj cyk. I tutaj kolejnego. No już mocniej, mocniej ich mamy, ale tutaj oni idą. Ktoś musi tutaj postawić, bo chyba że ja tu postawię. Ale nie, już ty postawię, no dobra. Dobra, ja tutaj idę, ale ten jakiś mały kameraman, który może chodzić. Bo oni tutaj mocni są. Bo ja takich dobrych postaci jeszcze nie mam. Dopiero zaczynam w to grać. Jak widzieliście, na moim kanale już był jeden odcinek Toilet Tower Defense, ale niestety ta gierka została na dwa tygodnie albo i trzy zbanowana, więc szkoda. Dobra, tutaj ich trzeba poustawiać, bo oni tutaj sobie tak na luzie idą. Więc sobie cyk, ustawiamy jednego, drugiego i trzeciego. To sobie upgrade'uję na maksa już. To jeszcze trochę potrzebuję. I cyk, kolejny upgrade. I tu jeszcze jeden będzie. I cyk, dobra. I mamy ich zupgrade'owanych. I mam nadzieję, że to wygramy. Bo tutaj już się robi niebezpiecznie. Tutaj typ w ogóle takiego wielkiego ustawił. Jakiegoś tytana ustawił. Mam nadzieję, że uda nam się w tym filmie zdobyć takiego openingu.
Ale dobra, już tutaj stawiamy, cyk, upgrade'uję, upgrade'uję i upgrade'uję. Już mam nadzieję, że uda nam się wygrać i zdobędę pięćdziesiąt dolarków. Dobra, stawiamy. Cyk. Dobra, i teraz jest, wystarczy wszystko zupgrade'ować i będzie git. I cyk. No i powinniśmy wygrać. Dobra, wygramy raczej to. Dobra, jeszcze tutaj już to upgrade'uję na wszelki wypadek. Dobra, raczej to wygramy. Nie będę was zanudzać, więc teraz zrobię cięcie i widzimy się, jak już będzie final boss. Dobra, i tutaj już mamy boss toileta. Więc chyba go pokonamy, albo i nie. Chyba go nie pokonamy w ogóle. Czy go pokonamy, nie wiem. Mi się wydaje, że go pokonamy, ale jakoś na styk. Dobra. Dobra, wygrana, plus pięćdziesiąt kasy. I tutaj jakieś mamy questy do robienia. Tu trzeba jakieś questy robić za diaksy. Tutaj diaksy widziałem, że tutaj można jakieś fajne skrzynki kup-, kupywać. Więc fajnie. Tutaj jakieś mocne są. No więc wystarczy. Jeszcze zagram jedną gierkę. Będę mógł sobie już otworzyć tutaj kartę. Mam nadzieję, że mi wypadnie chociaż ten epicki albo rzadki. Więc ja idę gierkę jakoś zagrać i potem jakiś jedną kartę otworzymy i mam nadzieję, że coś dobrego nam wypadnie. Więc dobra, już tu jestem w gierce. No ja tutaj zagłosuję na easy. Aha, bo ja sam jestem. Dobra, to reseta zrobię, bo ja sam to szans nie mam, bo mam słabe postacie. Tutaj jest jakoś dużo typów, więc ja tutaj wezmę, mam nadzieję, że ogarniają. Więc wczytuję nas już. No i ciekawe, co oni tutaj wybiorą. Ja na razie nie będę głosować. Na razie to oni nic nie wybierają. Jeden typek dał easy, drugi easy, a trzeci ja bym zagłosował, on na harda głosuje. Ale teraz easy mamy. Więc dobra. Ja już tutaj stawiam moje jednostki. Cyk. Albo nie będę was przynudzać. Przejdźmy po prostu do ostatniej fali, gdzie będzie już final, final boss i wtedy sobie zrobimy opening. Więc dobra, jak widzicie, tutaj sobie zrobiłem taką armię. Wszystko na max level. I teraz już jest fala dwudziesta. Ale Dobra, mamy pięćdziesiąt, teraz opening jakiś zrobimy w końcu. Więc dobra, mam już sto dolarów. Jak tu widziałem, można za sto dolarów sobie wylosować taką paczkę. Mam nadzieję, że mi nie wypadnie kamera woman, bo ona jest najgorsza. Chociaż żeby mi wypadło na piętnaście procent, czyli rzadkie, dobra, i no kameraman, no. Najgorzej nie jest. Ale dobra, jeszcze go nie miałem. Dobra, no i mamy takiego kameramena. Więc zagrajmy jakoś jeszcze giereczkę, ale teraz bym głosował na... No na ten, no... Na Rare bym głosował teraz, więc może chodźmy do niej. Tutaj może niech rozpocznie. No i rozpoczęła. Więc dobra, ona głosuje na easy, więc dobra. Rozstawiamy tutaj naszych cyk i cyk. No, mam nadzieję, że teraz nam też się uda wygrać. Więc dobra, sobie tutaj kolejnego upgrade'ujemy. Cyk. Mamy upgrade'a, tego już też sobie zupgrade'owałem. Tutaj ona postawiła Speakermana, więc git. Mam nadzieję, że teraz też się uda nam wygrać. Więc dobra, mam już trzysta kasy. Za trzysta kasy bym sobie tutaj postawiał ich wszystkich. I teraz je wszystkich zupgrade'ować na drugi poziom jak na razie. Więc dobra, tutaj sobie upgrade'ujemy, cyk. Jeszcze za chwilę będę miał na kolejnego upgrade'a i cyk. No i jeszcze tego i potem stawiamy ich więcej. I cyk, już sobie tu zupgrade'owałem go. I stawiamy kolejne. Od razu za te siano sobie wszystkie poustawiam. No i znowu jeszcze raz je zupgrade'uję. Więc dobra, mam już prawie tysiąc pięćset dolarów, więc sobie... A, sobie już je nawet na maksa sobie tu kilka ich zupgrade'uję. No i jeszcze ich trochę tutaj poustawiam, bo maksymalnie ich tutaj można piętnaście poustawiać. Więc dobrze. Bo tak to gra by trochę za O P była. Jakby było można ich nieskończoność stawiać. Więc dobra, ich tu sobie jeszcze trochę poustawiam i widzimy się zaraz. I tutaj jak widzicie już nie mogę kolejnego stawić, bo maksymalnie ich da się piętnaście tylko. Więc dobra, teraz sobie przy farmie jest dwa tysiące kasy i je tu wszystkich prawie poulepszam. Więc widzimy się zaraz. Więc dobra, już mam dwa tysiące hajsu. Więc tutaj sobie upgrade'ujemy, cyk, cyk. Tutaj już upgrade'owany, tutaj też i tu też. Tutaj, tutaj, tu.
Tutaj, no i jeszcze tak gdzieś sześćset zabrakło, żeby ich wszystkich zupgrade'ować. Tu jest. Tutaj nie ma, nie ma. I tutaj też nie ma. Dobra, to wyfarmię te dziewięćset kasy i już ich poulepszam. Więc dobra, mam już tysiąc kasy, więc ich tutaj upgrade'ujemy. Cyk, cyk i cyk. No i dobra, teraz pozostało czekać, aż się gierka skończy. Więc już poczekam do tej dziewiętnastej, do tej dwudziestej fali i zobaczymy, czy tego final, final bossa pokonamy. Więc dobra, tutaj mam już final bossa. No na razie, no nie wiem. Chyba go nie pokonamy. No... No nie pokonamy go. Dobra, to ja je szybko posprzedaję. Ich tu prawie wszystkich posprzedaję szybko. I poustawiam je dalej, żeby nam nie zniszczył całego. Bo, bo raczej dojdzie, tylko żeby całego nam nie zniszczył. Więc szybko je tu postawię. Cyk. I zaraz je ulepszę. Dobra, więc i teraz ich upgrade'uję. Cyk. Cyk. Dobra, szybko muszę, muszę ich zupgrade'ować. Żeby tutaj, żebyśmy z tym bossem wygrali. No i wygraliśmy, no i plus pięćdziesiąt monet. Więc dobra, mam pięćdziesiąt dwa mo- monety. I chyba w tym odcinku to by już na tyle było. Jak się film spodobał, daj suba i lajka, a ja już lecę, nara.